Scena z jednej z największych gier spod marki Grand Theft Auto została znaleziona po aż 20 latach. Gracze nie wiedzieli o jej istnieniu, lecz remaster wszystkim otworzył pięknie oczy. O jaką część chodzi, jakie postacie brały w niej udział i dlaczego wyglądam jak zjeb. Zapewne te trzy pytania właśnie nachodzą wam do głowy, a ja w dzisiejszym odcinku postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę Eneba.com. Z kodem LOOTBOX zyskacie 3% zniżki. A wszystkie linki macie w opisie. Ogólnie rzecz biorąc, to w każdej gierce zostają wycięte pewne elementy, które w ostateczności niezbyt do niej pasują. W tym przypadku musimy cofnąć się trochę w czasie, a mianowicie do GTA Vice City. Na kanale Vadim otrzymaliśmy film, z którego możemy dowiedzieć się troszkę więcej o skasowanej misji. Co więcej, osoba ta jest dataminerem i jego pracą jest znajdowanie różnego rodzaju ciekawostek w plikach gier. Podobna sytuacja była właśnie z Grand Theft Auto The Trilogy Remaster. Tam również co nieco postanowił poszperać i jak widać znalazł. Generalnie na początku filmu przedstawił on także kilka pomniejszych informacji, jakie udało mu się znaleźć w plikach Vice City. Na przykład Well Stacked Pizza odziedziczyła swoją nazwę po Pizza Hut, a jak twierdzi Vadim, od zawsze ludzie myśleli, że to Domino's Pizza jest pierwowzorem. No i kto by się tego spodziewał? No na pewno nie ja. W sensie chodzi tutaj o to, że pokazywał pomniejsze ciekawostki, aczkolwiek my przejdźmy może do głównego wątka newsa. Tommy, czyli główna postać gry, zostaje wypuszczona z aresztu w Ocean Beach. Nie wiemy jednak, jak tam trafił, bo nie zostało nam to w żaden sposób pokazane. Przed posterunkiem czeka na niego pojazd Banshee z kobietą w środku. Scena się zmienia i widzimy, że dwóch blondasów obserwuje naszą postać. Gdy tylko srebrny pojazd odjeżdża, ci pędem lecą za nim. Tommy wraz ze znajomą szybko odkrywają żółtego Sentinela i ostro skręcają w lewo i, no krótko mówiąc, zaczyna się pościg. Trwa on dobrą chwilę, aż dojeżdżamy do klubu Malibu. Trójka mężczyzn szybko wyskakuje z pojazdów i pędem biegnie do środka. Tommy jednak ma ich w nosie, ładuje się do góry, aby szybko zająć się menadżerem klubu. I tutaj właśnie również nie dostaliśmy żadnego wyjaśnienia, dlaczego menadżer skończył tak, jak skończył. A szkoda, bo mogłaby wyjść z tego naprawdę ciekawa historia. W momencie, kiedy Tommy wraca szybko na dół, zostaje przywitany strzelaniną. Więc co może zrobić biedaczyna? No musi oczyścić sobie drogę i szybko pokonuje rywali, a przy tym jeszcze barmana. Bez żadnego powodu tak naprawdę do niego strzela i tamten upada na ziemię. No. Ucieka on z miejsca zdarzenia prosto do Banshee. I w tym miejscu pora na kolejny pościg, lecz tym razem pościg z policją. Tutaj trwa on trochę krócej niż poprzedni, bo pojazd, jakim jechał Tommy i jego znajoma, wpadł w beczki, podpalił się i wybuchł.
Koniec, happy endu brak, nie wiadomo, co się stało. Co ciekawe, ta usunięta misja to jakby nie patrzeć nawet nie była misja. Jak dla mnie przypominało to bardziej dziwną cutscenkę z po prostu niedopracowaną historią. Napiszcie, co wy sądzicie i czy w ogóle wiedzieliście o istnieniu czegoś takiego, bo szczerze powiem, że ja nie. Nie wiem też, dlaczego scena ta została wycięta. Jak twierdzi Vadim, całość to tylko scena kaskaderska, w której nakręceniu mieli pomóc gracze w ramach wspomnianego zadania. Więc dlaczego to skasowano? No, nie wiadomo, ale możliwe, że Rockstar na to odpowie, jeśli dużo fanów będzie naciskać. Chociaż na to bym może jednak nie liczył. Chociaż kurde, jakby nie patrzeć, to w tamtej scence ginie Tommy, czyli główna postać gry, więc dziwnie by było, gdyby w taki sposób zginął. Aczkolwiek, jeśli naprawdę jest to scena kaskaderska, to mogli to zadanie zostawić. Jeśli nie wiedzieliście o tego typu zajściu, to strzelcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem i wtedy na pewno nie przegapicie tego typu materiałów. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. Wczoraj na Kickstarterze wystartowała zbiórka pieniędzy na oficjalną grę planszową Cyberpunk 2077 Gangs of the Night City. Nie da się ukryć, lecz tego typu gierka może przyciągnąć dużo graczy ze względu na samą tematykę. Była planszówka o Wiedźminie, więc teraz pora na planszówkę o Cyberpunku. I kurczę, w sumie nie wiem, co o tym myśleć. W każdym razie w planszówce przyjdzie nam poprowadzić gangi znane z produkcji CD Projekt Red, mianowicie Valentinos, Maelstrom, Tiger's Claws oraz Voodoo Boys. A to wszystko, aby walczyć o dominację w mieście. Są 4 gangi, więc można popykać maksymalnie 4 osoby, co jest bardzo fajne, gdyż tego typu gierki zawsze spoko bawi się ze znajomymi. Czas przeciętnej rozgrywki ma wahać się od 90 minut do 2 godzin, a to wszystko zależy od nas, w jakim czasie nasz gang zdominuje inne. Czyli jakby nie patrzeć, to w sumie taki standardzik. Przyjrzyjmy się może na Kickstartera i na fotografie tam umieszczone. Oczywiste jest, że dostajemy figurki każdej z ekip oraz Edge Runnerów, w których skład wchodzi na przykład Johnny Silverhand, Jackie Wells lub Judy Alvarez. Gra nie odchodzi mocno od założeń Cyberpunka. Naszym zadaniem będzie ciągłe zwiększanie reputacji, aby wygrać grę. Ponadto do pomocy otrzymujemy wspomnianych przeze mnie Edge Runnerów, gdyż jako gang możemy wynająć sobie bez problemu najemnika. Na fotografiach widzimy tutaj, że skład ma 3 klasy postaci, czyli tak samo jak w grze. Netrunner, Solo i oczywiście Teki. Co do zasad gry, to otrzymaliśmy instrukcję, w której wszystko jest rozpisane, ale dodano, że dużo może się jeszcze zmienić. Niestety, lecz coś za coś. Gra jest tylko w języku angielskim. Nie zmienia to faktu, że możemy przyjrzeć się na przykład, jak wygląda pełne ułożenie planszy. Gierka wygląda na dużo w swojej dziedzinie i muszę przyznać, że trochę kosztuje, ponieważ jeśli chcecie otrzymać własną planszówkę z gry Cyberpunk 2077 Gangs of Night City, należy wpłacić na Kickstarterze około 486 zł, no w sensie dokładnie mówiąc to 110 dolarów, no jakby ktoś pytał. Zbiórka potrwa jeszcze 14 dni, twórcy planują rozpoczęcie wysyłek w lipcu przyszłego roku, a polska wersja nie jest planowana i raczej nigdy nie będzie. Jeszcze tak pod koniec dopowiem, że Simon zbierało około 440 tysięcy złotych i jak widać zebrali ponad milion złociszy. Niezły wynik, nie powiem. Zwolnijmy może tempo tych długich newsów i zerknijmy sobie na wyniki Summer Game Festu. Było to ogromne wydarzenie, które pokazało nam nowy trailer, przykładowo The Callisto Protocol albo The Last of Us Part 1 Remake, Jak podaje Twitter pana podekscytowanego, Summer Game Fest wygenerował ponad 27 milionów wyświetleń i jest to lepszy rezultat o 8% od ubiegłorocznej odsłony. W najważniejszym momencie przed ekranami pojawiło się 3,5 miliona widzów. W dodatku odbyło się ponad 6000 dodatkowych streamów, na których twórcy i gracze komentowali na żywo wszystkie zapowiedzi, jakie pojawiły się na Summer Game Festie. Jakiś czas temu obiegła internet informacja, że postać, jaką jest Cal Kestis, otrzyma swój własny serial na Disney+. Co by nie było, to ostatnio o Rudzielcu robi się głośno za sprawą nowej gry Star Wars Jedi Survivor. Pierwsza odsłona, czyli Fallen Order, była mega i już nie mogę doczekać się kontynuacji. Informację, że Cal dostanie swój serial, podzielił się Kristian Harloff, który twierdzi, że taką informację otrzymał od zaufanej mu osoby. Na wstępie powiem, że naszemu rudzielcowi użycza twarz i głosu ten rudzielec. Cameron Monaghan to bardzo ciekawy aktor i poznałem go dzięki roli w serialu Gotham. Co prawda nie obejrzałem go do końca, aczkolwiek Cameron zrobił na mnie ogromne wrażenie. A mówię wam o tym, ponieważ według internauty aktor podpisał już umowę z Disneyem i jest gotowy na działania. Plotka, plotka, plotka. Muszę to powiedzieć, niepotwierdzona. Dostałem to od kogoś, komu zaufałem w przeszłości i mówi mi, że to jest to. Sama plotka w tej chwili mówi, że trwają prace nad serialem Cala Kestisa dla Disney+. Plotka głosi, że aktor Cameron Monaghan faktycznie zapisał się, by zagrać postać z Jedi Upadły Zakon w serialu aktorskim dla Disney+. Nie ma ustalonych dat produkcji, ale moje źródło mówi mi, że tak się dzieje. I teraz tak, jako doświadczony Star Warsowiec muszę powiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, jeśli mają robić serial, to niech robią go na spokojnie, a za scenariusz niech weźmie się osoba zaznajomiona, że tak to powiem, z uniwersum. Ponieważ oglądając serial Obi-Wan Kenobi, moje nastawienie do Disneya zmalało, ale za to obejrzałem sobie Mando i można powiedzieć, że podniosło się bardzo wysoko. Więc błagam, jeśli kiedykolwiek dojdzie do tego, że takowy serial powstanie, bądź wystąpi on w jakimś innym serialu, to niech to będzie dobrze zrobione. Błagam. Respawn Entertainment wprowadziło moim zdaniem super postać i szkoda będzie ją psuć. Z każdym miesiącem pojawia się coraz to więcej informacji o Gotham Knights. Gierka zapowiada się na bardzo fajną i już nie mogę doczekać się, aby w nią zagrać razem z Patrykiem w kołopie. Twórcy produkcji ostatnio wzięli udział w wywiadzie dla Game Informera, w którym to zdradzili kilka ciekawych wiadomości na temat produkcji. W głównej mierze powiedzieli o mieście, a dokładnie o tym, że w Gotham Knights będziemy mieli do czynienia z największym miastem Gotham w historii gier wideo. Lecz poprzeczka ta jest raczej niska. Mapa w takim Arkham Knightie wcale dużą nie była i wiele osób było niezadowolonych z jej rozmiarów. Jedna z przedstawicielek Warner Bros. Games Montreal dopowiedziała, że deweloperom zależało, by miasto było gęste. Ma to na celu zachęcić graczy do eksplorowania miasta na wiele różnych sposobów. Tym bardziej, że niektóre poboczniaki będą do odkrycia wyłącznie poprzez dokładne przeczesywanie metropolii, jaką jest Gotham. Pod koniec zostaje podkreślone, że najszybciej będzie przemieszczać się pojazdem. Wczoraj na oficjalnym kanale Overwatch otrzymaliśmy gameplay z rozgrywki Junker Queen. Fajne jest akurat to, że postaci możemy się bliżej przyjrzeć, bo nie występuje ona w pierwszej części. Jedno jest pewne, ma ona temperament i z całą pewnością będzie świetną zabójczynią. Widzimy, że może narzucać sztyletami, a potem je ponownie przywoływać do siebie. Następna sprawa to topór, który służyć będzie jako jej kolejna umiejętność, a ulta widzicie teraz. Tak jak mówię, zabójczyni bez skrupułów. Powiem wam szczerze, że nie mogę doczekać się już Overwatcha 2 i chyba skuszę się na betę. Dajcie znać, czy wy również. Aha, no i miałem powiedzieć, dlaczego się przefarbowałem i ściąłem brodę. Ano dlatego, że jest.